Zanim wy, to ja, to się <clears throat> zaczęło pod dworcem centralnym. Stałem sobie kiedyś, czekając na pociąg, i jak zwykle patrzyłem pod tym dworcem na Pałac Kultury, nie na sam sobie Pałac Kultury, żeby zobaczyć, która jest godzina na nim, na wieżyczce, i nie zobaczyłem z tej prostej przyczyny, że przyszła mgła taka, że tej wieżyczki w ogóle nie było widać. A ja mówię na temat wbrew pozorom, ja mówię o tym, jak o egzegezie <clears throat> człowieka na rondzie. I sobie wyobraziłem, to jest fatalne słowo, przedstawiłem sobie, że kiedyś, dawno temu w Polsce byłby jeden tylko zegar. Właśnie w tym miejscu, na wieżyczce Pałacu Kultury. I wszyscy Polacy z małych miasteczek, wsi, z wielkich, z większych, przyjeżdżaliby do Warszawy tylko po to, żeby zobaczyć, która godzina, i wracaliby potem do swoich miasteczek, wsi i już na rozdrożach czekaliby mieszkańcy ciekawi, żądni tego, żeby dowiedzieć się, która jest godzina, bo oni jeszcze wtedy nie wiedzieli, że <clears throat> czas nie stoi w miejscu. I potem przedstawiłem sobie, że jedzie pewnego dnia mój ojciec i korzystając z tego, że widzi, która godzina, chce upiec pieczenie dwie na jednym ogniu i wsiada do windy, jedzie do góry, na samą górę, na trzecim piętrze. W windzie jest windziarka, wiemy, wszyscy na krześle siedzi. I na trzecim piętrze zakochują się oni w sobie. Na 17. ja zostaję poczęty.
W windzie w Pałacu Kultury. To wszystko z głupiej, prozaicznej mgły. I wysłałem to tak zupełnie z czapy do Wyborczej i oni mi odpisali, to był chyba Marcin Kącki, myślę, że ty weź co, Rudnicki, jebaj nam takie miniatury co tydzień do soboty. Oni tam mają taką dupną wkładkę Wolna Sobota. My to nazwiemy, nie wiem, Mały Rudnicki w Wielką Sobotę i tak sobie pisz. No i tak sobie kapałem tymi tekstami, dosłownie i one były takie trochę jak krople ze zlewu, nie? Tak padały pojedynczo co tydzień i pewnego dnia mi się zrobiło ich żal, że one tak padają i lecą do tej dziury zupełnie i tę dziurę zatkałem byłem i ich się zaczęło zbierać coraz więcej i dołożyłem zupełnie nowe i wysłałem do biura literackiego i tak powstał Człowiek na rondzie, ale mi się teraz akurat przypomniało, że wczoraj wyście mi przypomnieli o czymś, o pewnym cytacie z tejże książki, a mianowicie, że proza dzieli się na pionową i poziomą. Tak, rzeczywiście takie zdanie tam pada. Ja mam pamięć złą, ale przypominam sobie, że to mówi Woźna. Proza pionowa, wiadomo, ma fabulacyjny, umięśniony kręgosłup.
To było to moje pytanie, słuchajcie, jego już nie będzie.
Pionowa ma kręgosłup fabulacyjny, jest umięśniona i leci do góry jak rakieta, a pozioma się no, idzie do przodu, huśtając się, kiwając, prawda? Raz w lewo, raz w prawo. To nie znaczy, że jest gorsza, nie? No, Tomasz Mann, Schulz, jest mniej więcej pozioma, prawda? Niektóre opowiadania Hrabala są pionowe, no Przemiana jest strasznie pionowa Kafki, ale nie
Mann jest poziomy, chyboczący się?
ma jest poziomy bardzo jasne, ale wcale nie proza tu jest ważna. Ja zmierzam do Woźnej, ponieważ to zdanie powiedziała mi Woźna w szkole średniej, ponieważ było tak, że ta Woźna uczyła mnie w szkole średniej, jak pisać na przerwach. I w związku z tym ja nie pamiętam żadnej lekcji, ja pamiętam wszystkie z nią spędzone przerwy. I ona to miała powiedzieć o tym, że jest pionowa i pozioma, ale to też nie jest ważne. To, czego w tej książce nie ma, to to, że ta Woźna mnie uwiodła. To była inicjacja seksualna w trzeciej klasie szkoły średniej w szatni. Między workami z kapciami. Ja nie wiem, czy dzisiaj dzieci, młodzież nosi worki kapci, w każdym razie to też jeszcze nie wszystko. Ona zaszła w ciążę i urodziła
Co urodziła?
syna.
Dziecko.
Nam, tak. Syna. I to też jeszcze nie wszystko. Ja uczyłem się wtedy fatalnie, w ogóle się nie uczyłem i nie przechodziłem w ogóle z klasy do klasy. I siedziałem w tej samej tak długo, aż ten syn tak dorósł, że mnie dogonił i Przyszedł do tej samej klasy. Tak, tak. I siedzieliśmy tak trochę jak w umarłej klasie, ojciec z synem w jednej ławce. Tylko bo trochę nie był to najlepszy pomysł, były konflikty, bo on na przykład, nie wiem, ja miałem do niego pretensje, słuszne, on mi nie dawał ściągać w ogóle. Skurwysyn mały. Nic. No. I to bo miałem mieszane uczucie, w każdym razie syn szkołę skończył, poszedł swoją drogą, a ja <laughs> zostałem w tej samej klasie i w tym samym budynku i w tej samej klasie i w tej samej ławce siedzę w zasadzie do dziś. Cały czas taki sam. Dzięki, idę siku, bo mi się chce.
Janusz Rudnicki, słuchajcie, Janusz napisał w swojej książce, że utrata przytomności wieńczy dzieło. Także to był taki przykład, co prawda przytomność jeszcze zachował, ale coś innego utracił i...
Człowiek na rondzie nazywa się ta książka i jutro będzie można z niej posłuchać czytania.
Tak jest.